Wydaje mi się, że miasto tym razem postawiło na współpracę i współtworzenie właśnie tego całego przedsięwzięcia, jakim jest wydarzenia biznesowego, jakim są targi Expo Real. Chodziło tutaj o to, że to my wszyscy właśnie tworzyliśmy to stoisko i tworzyliśmy to wydarzenie. Zatem miasto wykonało potężną robotę, umożliwiając nam tą współpracę, ponieważ głównym celem dzisiaj miasta jest właśnie ta współpraca na wielu wymiarach i z biznesem, i z mieszkańcami, i ze wszystkimi użytkownikami życia, bo tylko przy współpracy możemy osiągnąć cel, którym jest rozwój miasta przyjaznego dla ludzi, dla mieszkańców miasta, w którym chcemy żyć, pracować, odpoczywać, miasta ciekawego i miasta zagadkowego. Chcąc zaspokoić tylko własny głód projektowy, czy też zadowolić własne ambicje, powinien to być projekt, który zostanie szeroko komentowany i doceniony w środowisku architektów. Natomiast patrząc dużo szerzej, to powinien być obiekt czy też projekt, który po prostu będzie pasował ludziom, czyli nam wszystkim, mieszkańcom i użytkownikom tego obiektu. A zatem połączenie tych dwóch funkcji ze sobą moim zdaniem spowoduje, że to będzie właśnie projekt doskonały. Czy mogę go zaprojektować? Myślę, że tak. Miasto jest dzisiaj otwarte na wiele różnych projektów i wiele różnych inicjatyw, zatem myślę, że wszystko przed nami.